To już nie plotki, to nie spekulacje. To się dzieje naprawdę. Dyrektor sportowy Barcelony, Deco, publicznie łamie niepisaną zasadę i potwierdza transfer, zanim zawodnik zdążył przejść testy medyczne. Joao Cancelo wraca na Camp Nou, a za kulisami kryje się coś więcej niż tylko zwykła transakcja. Dlaczego F C Barcelona podjęła tak nietypowe i ryzykowne kroki, by ogłosić ten powrót? Zostańcie z nami, by poznać całą prawdę stojącą za jednym z najgorętszych ruchów tego okienka transferowego. Saga transferowa z Joao Cancelo w roli głównej trwała tygodniami. Portugalski obrońca, po niezbyt udanym sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym spędzonym na wypożyczeniu w Barcelonie pod wodzą Xaviego, wrócił do Manchesteru City, ale jego serce pozostało w Katalonii. W międzyczasie w Barcelonie doszło do rewolucji, stery przejął Hansi Flick, a klub desperacko szukał wzmocnień, by wrócić na szczyt hiszpańskiej i europejskiej piłki. Na horyzoncie pojawiały się inne potężne kluby, jak Inter Mediolan, ale wszystko zmieniło się, gdy guru transferowy Fabrizio Romano wypowiedział magiczne słowa Here we go. To był sygnał, że niemożliwe staje się możliwe, a Barcelona jest o krok od odzyskania jednego z kluczowych graczy dla nowej wizji trenera. I wtedy stało się coś bezprecedensowego. Podczas gdy drużyna, z Robertem Lewandowskim na czele, przebywała w Arabii Saudyjskiej na meczach o Superpuchar Hiszpanii, dyrektor sportowy Deco zabrał głos. Zamiast standardowych, wymijających odpowiedzi, rzucił prawdziwą bombę informacyjną. Cytuję jego słowa, które wstrząsnęły piłkarskim światem, finalizujemy go. Nie przeszedł badań medycznych, ale wkrótce poleci do Barcelony. Finalizujemy ten ruch. W świecie wielkiej piłki, gdzie umowy warte dziesiątki milionów euro mogą upaść z powodu jednego nieudanego testu medycznego czy drobnego zapisu w kontrakcie, takie publiczne oświadczenie to gigantyczne ryzyko. To dowód absolutnej pewności siebie i sygnał, że wszystkie warunki zostały już ustalone. Co więcej, Cancelo odrzucił inne, być może bardziej lukratywne propozycje, cierpliwie czekając na ruch Barcelony. Ta lojalność została nagrodzona w najbardziej spektakularny sposób. Dlaczego więc Deco zdecydował się na tak odważny i nietypowy krok? To nie był przypadek, a starannie zaplanowana strategia. Po pierwsze, to manifestacja siły i nowej polityki klubu pod wodzą Hansiego Flicka. Barcelona chce pokazać światu, że mimo głośnych problemów finansowych wciąż jest w stanie przyciągać i finalizować transfery największych gwiazd. To sygnał dla rywali i potężne uspokojenie dla zaniepokojonych fanów. Po drugie, i najważniejsze, to kluczowy element taktycznej układanki Flicka. Cancelo nie jest zwykłym obrońcą.
Jego wszechstronność, możliwość gry na prawej i lewej obronie, a nawet na skrzydle daje trenerowi ogromne pole manewru. Przede wszystkim jednak, jego ofensywny styl idealnie pasuje do intensywnego, atakującego futbolu preferowanego przez niemieckiego szkoleniowca. Jak trafnie zauważają analitycy, Robert Lewandowski będzie mógł liczyć na jego szarże zakończone dokładnymi podaniami. To właśnie takich kreatywnych i dynamicznych zawodników brakowało w poprzednim sezonie. Cancelo ma być motorem napędowym akcji oskrzydlających, dostarczając precyzyjne piłki do polskiego napastnika. Po trzecie, to nagroda za determinację samego zawodnika, który postawił wszystko na jedną kartę na powrót do Barcelony, klubu, w którym chce odnosić sukcesy. Ta synergia między pragnieniem gracza a potrzebą klubu stworzyła idealne warunki do błyskawicznego sfinalizowania umowy. Podsumowując, transfer Joao Cancelo to znacznie więcej niż tylko wzmocnienie składu. To strategiczne posunięcie, które ma zdefiniować początek ery Hansiego Flicka w Barcelonie. Nietypowe i odważne potwierdzenie ze strony Deco to pokaz siły i nowej determinacji klubu. Sam zawodnik jest kluczowym elementem taktycznym, który ma uwolnić pełen potencjał ofensywy, w tym Roberta Lewandowskiego. Cancelo wraca z jasnym celem, by w końcu zdobyć z Barceloną upragnione trofeum. Czy to ruch, który odmieni losy Barki w nadchodzącym sezonie? Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym transferze i jego wpływie na grę zespołu. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych dogłębnych analiz ze świata futbolu.